Dzień dobry, witam Cię serdecznie na moim wspierającym kanale z tarotem. To czytanie jest ogólne. Zapraszam Cię do zamówienia czytania osobistego. W nim będą tylko Twoje energie i rady od tarota wyłącznie dla Ciebie. Dzisiaj, kochani, zapytamy kart, co zrobić, żeby osiągnąć spełnienie uczuciowe i materialne w październiku. I zapraszam do czytania zodiakalne wagi. Przetasuję karty dla Was, moi kochani. I już patrzymy. Moi drodzy, zaczynamy od uczuć, emocjonalności, czyli co zrobić, żeby w październiku osiągnąć spełnienie uczuciowe, emocjonalne. Królowa kielichów. O, śmierć. Głupiec. No, ciekawe energie się dla Was pokazały, moje drogie wagi. Przede wszystkim powiem tak, moje drogie wagi. U Was w październiku pokazują karty transformację, odrodzenie się do czegoś nowego w uczuciach, w Waszej emocjonalności. Tak? Tutaj też powiedziałabym, że nastąpi takie przyjrzenie się własnym uczuciom, emocjom i generalnie temu, czy ja czuję się spełniona w swoim życiu emocjonalnym, uczuciowym. Czy mam tą pełnię. I Wy, drogie wagi, w tym miesiącu zaopiekujecie się też swoją kobiecością, tak? Będziecie potrzebowały takiego odrodzenia, przebudzenia się do nowego życia, do nowego ja, żeby poczuć się kobieco, zaopiekowaną, kochaną. I tutaj też karty pokazują, że być może będzie trzeba też w tym miesiącu pożegnać pewien schemat zachowań.
Możecie dojść do wniosku, że na przykład za dużo w Was emocji, a za mało praktycyzmu, tak? Albo na przykład będziecie chciały wejść w taki zdrowy egoizm i zaopiekować się sobą, tak? Poczuć się kobietą wolną, taką, która może się spełniać, może kreować swoje życie, tak jak tego pragnie w głębi serca, bo kobieta, królowa kielichów to jest kobieta spełniona w miłości i jednocześnie też osoba, która robi to, co kocha w życiu. Tak? I to możecie dojść do tego wniosku, że niekoniecznie musicie być też zawsze dla innych. Że wejdziecie po prostu w taki zdrowy egoizm, że ja też jestem ważna. Chcę się teraz zaopiekować sobą, swoją kobiecością, emocjonalnością, tak? Bo zawsze jest tak, że daję wiele innym, a zapominam o sobie. I tutaj właśnie karty pokazują tą zmianę, tą transformację. Bo to będą, moje drogie wagi, bardzo pozytywne zmiany, tak? Ta zmiana, która tutaj pokazuje się w kartach, wynika właśnie z ogromnego zrozumienia siebie i własnych emocji, pragnień, chęci wyciągnięcia wniosków z wcześniejszych też doświadczeń. No i mamy tutaj na zwieńczeniu głupca, czyli otwieracie się na nowy etap w uczuciach, albo też otwieracie się na realizowanie własnych pragnień, tak? Spełnianie się w swojej kobiecości z taką odwagą, ciekawością świata. Tutaj jest takie, powiedziałabym, w tym miesiącu przebudowanie swojej emocjonalności. Skierowanie się ku swoim pragnieniom, pragnieniom serca. Dobrze, to teraz, moje drogie wagi, przechodzimy do energii związanych z pracą, finansami, czyli co zrobić, żeby uchwycić spełnienie w październiku w materii, w sprawach zawodowych. Mag, król monet, no pięknie. O, i wieża.
I moje drogie wagi, tutaj w sprawach zawodowych pokazuje się u Was też taka gruntowna przebudowa albo nawet zburzenie tego, co już od dłuższego czasu wymagało zmiany, tak? Albo tego, co było zamiatane pod dywan. Konfrontujecie się w tym miesiącu z tematem swojego bezpieczeństwa materialnego, tak? Z budowaniem swojej stabilności finansowej. I tutaj, patrząc na te karty, myślę sobie, że to wejście w tą energię wieży będzie taką dość kontrolowaną sytuacją, tak? Taką bardzo świadomą. Owszem, możecie w tej energii wieży, kochani, się jednocześnie konfrontować się z jakąś sytuacją zewnętrzną dotyczącą finansów, pracy, tak? Ale tutaj też, co najważniejsze, pokazuje się branie sprawy w swoje ręce. Tak? Nie czekanie do końca na to, aż jakaś sytuacja zewnętrzna wymusi na Was zmianę, taką, no wiecie, radykalną, bo jak wieża po prostu pojawia się w kartach, to najczęściej to są takie zmiany, no nie do końca przyjemne, <laughs> najczęściej zaskakujące, ale tutaj pokazana jest przy Was energia sprawcza, tak? Sytuacja bardzo tej wieży, energia tej wieży jest bardzo uzdrawiająca, oczyszczająca i jednocześnie właśnie dająca nowe możliwości, tak? Czyli tutaj ta energia wieży u Was, w Waszym przypadku, przy tych pozostałych kartach, ona działa coś na zasadzie takiej kontrolowanej autoaktualizacji swojego życia finansowego, zawodowego. I wchodzicie w energię maga, tak? Czyli zaczynacie kreować, tworzyć. Korzystacie ze swojego całego potencjału, doświadczenia i to jest w tym najpiękniejsze.
Może nawet część z Was postanowi zainwestować, i to spore pieniądze, w coś zupełnie nowego. Coś, co kolejny zwiększy Wasze dochody, tak? W jakieś może nowe umiejętności, w jakąś wiedzę, którą natychmiast zmaterializujecie i uświadomisz sobie, droga Wago, że tak naprawdę możesz wszystko, tak? I że ty wcale nie musisz być w czymś toksycznym, destrukcyjnym. Ty masz wystarczająco dużo potencjału w sobie, żeby właśnie wykreować swój świat materialny w oparciu o swoje potrzeby, tak? Bo tutaj mag też kierunkuje się w stronę swoich potrzeb i wykorzystuje właśnie swoje talenty, umiejętności, żeby właśnie zbudować swoje bezpieczeństwo materialne zgodne z jego oczekiwaniami. Także macie naprawdę piękne energie, moje drogie wagi, wykorzystajcie je i życzę Wam z całego serca pięknego, owocnego miesiąca. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!